Powiedziałem, że zabiłem granatnik, nie buma.
No, tak.
No.
Dobra, ja podejdę, bo widzę, że się bijecie o to.
<laughs> Czy mam wrażenie, że klikasz E cały czas?
No, na chrzanie, ale jak nie wiem, dzieci, po prostu
Hehe.
Tak.
dzieci. No wszystko się będą bić.
No strzelaj.
Tak.
Ups.
Claptrap oczywiście uciekł. Na czas.
Brawo.
Ale gwintowanie ma.
Jep, jep.
Trochę takie płaskie to gwintowanie. No widzieliście?
Jep. Jep, jep. No zabij go, no do cholery.
Co to? Czuję się, jakbym dostawał.
Jak ten dym się robi, mam chyba 10 FPS-ów.
Słabo.
Chyba koniec.
No. Niekoniecznie.
Kasi.
O kurde, out of ammo.
No, by się przydała twoja pomoc.
Jednak przydatne jest to przeładowywanie. Ciśniemy dalej. Przeskocz! Dobrze. Jedziemy dalej. Myślę, że pokonamy Flynna i na dzisiaj będzie koniec, nie?
No.
No nawet się uwiniemy godzinę wcześniej niż planowaliśmy. <laughs>
No godzinę wcześniej to nie.
Pół godziny.
No, to już jest prędzej szansa. Bo jednak Flynna załatwić jeszcze trochę nam zajmie.
No, przy naszej dobrej grze.
Dalej.
Nie, nawet
Kusi mnie,
Parę razy
abstrahując
żeby tą beczkę
zginiemy na pewno.
od gry, samo dojście do niego trochę zajmie.
rozwalić. A on tam na samej górze jest, tak. Zapomniałem.
No.
No jeszcze wejdziemy na ten statek i skończymy odcinek wtedy, jak tam chcesz.
Nie, nie, no tak, wejść, bo tam trzeba wejść i wrócić, co mnie zawsze denerwuje, no ale trudno. Puk, puk.
O!
Puk, puk, hej, otwórzcie, otwórzcie. A, dobra, są wasi.
Mały leci z shotgunem i granatami.
Już nie leci.
Szkoda, że nie mogę przenosić tego działka.
Możesz zniszczyć i postawić w innym miejscu.
Tak, tylko że jest cooldown.
Level up!
Level up. Dobra, to ja może nabiję ten level up. Ktoś tam do przodu gna, ale to już jego sprawa. Co to jest? Increase hit damage and melee damage. If the enemy is killed, grants life orbs. Nie, tego nie chcę.
O. <laughs>
G.
Kurczę, no, co tu zrobić? Increase duration. Kill skill. After killing enemy, you're going to ability deflect enemy bullets, sending them flying. Kurczę, sam nie wiem, co robić. O, nie, no to to bierzemy.
O, nie mam w ogóle ammo pomocy.
No, mówiliśmy, żebyś zaczekał.
To jest geniusz nad geniuszami. Nie, z flintem.
Chciałem cię zabić, ale się nie dało.
<laughs> Dzięki.
Rzucę im granat. Jedzcie go. Żryj to. Mi się też powoli kończy ammo.
No, mi też. Do pistoletu już nie mam. Ty to masz snajperkę, to by się nie powinno kończyć ammo. Oż, kurde, ale mi dorwali.
Pięknie.
Nie ogarniam, czemu mi się wolniej level wbija.
Nie. No bo tutaj inaczej punktów dostajesz dostajesz chyba za zabicie kogoś, dostajesz więcej punktów niż jeżeli ktoś z twojej drużyny zabije. Jezu, ja nie mam w ogóle ammo. Lol. W ogóle nic, nihil.
Mi zostało tylko trochę do pistoletu.
Ja w ogóle. Nic, zero ammo. Lol. Do wszystkiego. <laughs> Ale jaja. O, tu może znajdę jakieś.
No, fajnie. Mały psychol leci. No fajnie, że... Psychol, chodź. Mordę dostaniesz.
Chcę ammo! Wy tam walczycie, dobrze się bawicie, a ja szukam ammo. To jest strzelba jakaś zielona. Znaczy strzelba, karabin.
Dobre.
Także sznur, dla ciebie coś.
Sobie idę to zobaczyć.
Ja też dobry. Nawet dobry. To ja biorę drugi. Bo mi się skończyło ammo do snajperki.
O, mi się trochę odbudowało. Dobrze, dobrze.
To jest to? Jezu, znowu coś wybuchowało amunicją chyba. Nie mógłbym mieć normalnego karabinu w końcu. Gdzie wyjdziecie?
No przeciwników.
Co to?
No co?
Co się...
To się rozłączyło.
Aha.
No.
Wyrzuciło was z gry.
Wywaliło.
A możecie dołączyć? Spróbować?
No, u mnie biegli...
Spróbujcie dołączyć.
Spróbuję.
Na uroki grania w sieci. Już do tego nie ma amunicji.
Do Manajka, tak?
Tak.
Do ciebie, Manaick. No, nie, bo u mnie biegliście w ścianę, a jeden gościu se stał i cały czas trząsł się, w padaczkę wpadł.
Nie no, to wywaliło was jakiś błąd, no. Karabinek znowu zielony znalazłem.
Dobra.
Czekam na was tutaj. Sobie pobiegam.
No, ładnie, Charter. Fajnie, że nas daleko od ciebie waliło.
No niestety, do najbliższego respawnu.
O. I mi nie zaliczyło zmiany broni. Kurde.
No to kij, bo tej broni już nie ma tu, na pewno.
Trudno.
Aaa! Dawajcie. Tutaj masz broń. Sznur.
Coś do niego dużo broni dojdzie.
Dobrze. <laughs>
A.
No ja swojej jeszcze nie miałem. Jeszcze nie trafiłem. No to was wywaliło, to byście się zaraz koło mnie spawnęli. Dobra.
Aj, półautomatyczny. Trochę chujowo, no ale trudno.
A ja wbiegam oczywiście w stado, Manaick mi zasłania, nie mogłem wyjść.
Kurde, biegłeś. Tak. Miałem przeładować, to biegłeś, przesunąłeś mnie i nie rzuciłem w niego tym wybuchającym. Co tu będziemy mieli? Bronię.
Przynajmniej to działko nas obrania.
Karabin. Znowu karabin.
Karabin. O, no,
Nadal na tym swoim...
Nie no, same
niezły.
No masakra.
karabiny tej gry.
Farta ma niesamowitego.
<laughs> Gra wykrywa, kto jest lepszy.
No. I uznaję, że ten lepszy nie potrzebuje lepszej broni.
Pistolet.
No, no.
<laughs>
No właśnie.
<laughs>
Manaick, ile masz życia?
192.
Mam o jeden więcej.
A ty, sznur?
<laughs>
A ja 205.
Brawo.
No, snajperem ma najwięcej życia, to jest kurde.
No bo właśnie, bo to nie jest snajper, no. To jest postać, którą można spokojnie walczyć wręcz, co nie?
Pistoletów trochę tu mamy.
Dobra, najpierw walczymy.
Dla ciebie coś, Manaick, może się znaleźć.
Najpierw walczymy.
Dobra. Za tobą, sznur.
Wow.
A, łoszczy. Uff. Dobra. Gdzie ty pistolety miałeś?
Tu.
Tu trzeba biec i tu.
Już. Już się cofam. A, tam na górze. Już idę zobaczyć, co tam ciekawego.
No, tu masz trzy pistoleciki.
No, tu ammo.
Tu jest. Nie tu.
Zaraz tu przeciwnicy są.
Dobra, gadaj. A, nie mam granatów.
Kto tam ginie? Ktoś do przodu pobiegł, tak?
Nie. Come on!
Boss.
Ach, to przeładowanie. <laughs>
<laughs>
Końcówkę życia miał akurat i przeładowanie.
Egza.
Wow! Było blisko.
Dobra. Tam już chyba. Jest coś ciekawego dla ciebie?
Zaraz. Tak, tego wezmę. A, już mam pełny ekwipunek.
To wszystko?
Tak, pełny ekwipunek mam, no, mówię ci. Nic nie ma, nic nie ma. No to idziemy dalej.
A.
Jezu, ale zbliżenie przy tym pistolecie?
Cześć, kłapacz. Klap, klap.
A, pum, pum.
Tak, i teraz mamy iść na górę, bo Claptrap nie potrafi wejść po schodach.
<laughs>
A ty byś tak potrafił?
No raczej. Jezu, jak ze snajperką tym pistoletem.
O.
Co to się dzieje?
A mi ta beczka życia zjechała.
O, gruby.
Gdzie?
Nie, to myślałem, zdawało mi się, dwóch stanęło tak, że było. Nie, normalnie. Tylko dwóch stanęło obok siebie i wyglądało.
A, tylko popłoch niepotrzebny robisz. Dobra. Ty. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Nie ma lekko.
Nie! Zacham. O, co tu masz?
Jakieś coś dostałem.
Pistolety.
Tutaj jest pistolet, który ja wyrzuciłem.
Nie chcę.
No ja niestety muszę, bo nie mam amunicji. W ogóle, zero. I. No ale bez jaj, żebym jeszcze nie znalazł broni na siebie.
A ja znalazłem chyba już 5, ja już 5 rewolwerów znalazłem.
Jezu.
O, idę do gościu. Taniec z amem wybuchowym.
Dobra.
Ja pierdzielę.
Zdychaj. Wow. Co to było? Wow. Dobra.
Mi się coś daje, że tym snajperem nie będę grał snajperem.
Grał gunzerkerem, grał snajperką, gra teraz 0 i nie będzie grał snajperem.
To jest dziwne. Wziąłem...
No, zdecydowane jak nie wiem.
Po prostu genius.
No jakoś tak mi...
Tak, Dziniuś. Dzidziuś. O.
Jakoś tak mi nie idzie.
A jak ci idzie?
Snajperką nie trafiam. Jakoś... Straciłem celność.
A miałeś?
No nawet.
No nawet.
Trafiałem w głowę, o.
<laughs>
Stojącego przeciwnika.
Nie, biegnącego.
Nie biegnącego. No dobra.
Biegnącego.
Zdecyduj się w końcu.
Oj, bo... Granat!
O, podpaliłem się.
Ja też.
Jak fajnie. I zaraz będę leżał. O. <laughs>
A już Sznurowi pomóc.
Najlepsze jest to, że dla mnie leci dużo broni, ale w większości są do dupy.
No.
Po prostu.
Kurde, akurat chciałem granat rzucić w nich. Jezu, no.
Ja nawet nie zdążę przeładować tej broni. Masakryczna jest ta broń. Ja chcę zmienić, chcę zmienić. Dlaczego ja nie mogę znaleźć żadnej broni sensownej? Bo bez jaj, żeby i jeszcze...
A mi się kończy ammo.
Manaick,
Nie.
może chcesz tarczę.
Nie, mam lepszą. Teraz gdzie tu się szło? Tutaj.
O,
Do góry.
tu.
Wow!
Jak to szybko leci.
No nie?
Szkoda, że nie można w długo teraz tak.
Tak, taką windę, żeby tak nie podskakiwał.
Dlaczego ty masz, Sznur, dlaczego ty masz na wszystkich...
Nie, ja jestem za.
Dlaczego ty masz na wszystkich koszulkach, postaciach znak ruski?
<laughs> Radziecki.
No ja też mam. Teraz.
No tam radziecki. Teraz masz na plecaku.
No bo mi się podoba.
Na plecaku.
Ammo, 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 w końcu ammo. Oh yeah.
Jak niekarmione dzieci w Afryce.
No będzie bosik.
O, no właśnie, wiedziałem, że do SMG mi brakuje tego.
Muszę sobie zobaczyć.
O, sprzedam parę rzeczy.
Dobra. Przydałoby się tylko jeszcze jakieś leczenie, ale widzę, że nie ma. Będzie zabawnie. Cóż, bywa.
Dobra.
Jak jesteście gotowi, to idziemy. Tam, tam, na dół. Tam. Do walki. Okej.
O.
No to...
Tak. I boss.
Tu trzeba będzie uważać na te ognie.
To będzie trzeba uważać na wszystko. A zwłaszcza na przeciwnika. Captain Flynn.
Ma fajny ma hełm.
No fajnie by było mieć taski, nie?
Barnby.
Trochę mi przypomina ten twój nocnik Stefa.
<laughs>
<laughs>
On tak wolno idzie?
Wow.
<laughs> Już.
Ja się wyprułem, żeby tam działko mu trąbać.
Wow. Oż kurde. Ale... No nie żyje. Ale mnie dorwał. Pierwszy trup od Flynna.
O, demyt. Nie mam kogo zabić.
A, dobra.
Ja już lecę cię podratować. No!
Jedziemy tam szybko im pomóc.
No nie uciekaj mi. Teraz ja padnę.
Gdzie on jest? On jest jeszcze tam na górze?
On cały czas tam.
Czy najpierw musisz go dorwać? Ty snajperką możesz go bardzo łatwo dorwać.
Nie. No właśnie. Przełączę sobie.
O!
O, ogień.
Badasa raczej się nie uda. Pomocy.
Widzę, tylko dojść do ciebie.
O, zginął.
A.
Widzę tylko dojść do ciebie. A, teraz ja muszę do ciebie dojść. Ja miałem taką taktykę na single, jak grałem z Flintem, że stanąłem sobie w tamtym przejściu i w niego granatami napierdzielałem tylko.
No kurde, ale dostałem teraz głupio. No tak, chowaj się przede mną, oczywiście. Leżę.
No.
No, nie widziałem z której strony. Uciekaj, już.
Wow!
Ogień. Ja wysłałem snajperkę na 41 obrażeń daje. Nawet jak... O, Critical 213. I teraz się zaczął ruszać, na to snajper.
Nie zabijaj!
Jaki idiota zaczął... O Boże.
Kurde, no dwóch mi zabiliście. Trzech, no.
Ja nic nie trafiałem.
Aaaa. Gdzie jest Flynn? Jego już nie ma na górze. Zszedł. O, tutaj gdzieś go widziałem.
Tak, jest koło ciebie.
Ty.
Ojej.
Wow. A, ten podbiegł tu. Przeładowanie. Wow, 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 co to jest?
A prawie wpadłem.
Ten twój skill mocny jest, skoro na bossów nawet działa.
No. Zamówi się, nie? Wow.
Dobra, sentry rzucam.
Wow, tu mnie dorwał.
Au.
A ty jesteś? A czy?
I już nie żyje.
Git.
Oh yeah.
Dobra.
Ale słaby pistolet z niego wypadł.
No.
O.
Bierzesz?
Niebieski. Nie. Ja nie mam miejsca w ekwipunku. No, zapchałem go już jakimiś gównami.
A, to ty wziąłeś wtedy.
Shotgun. Ja chcę broń!
Ja mam jeszcze pełno. Dajesz kłapacz. A, to trzeba iść to po boku.
O.
Dwa shotguny, no nie mogę, co za...
<laughs>
Ja się chyba nie doczekam broni.
Ale gówno.
Pięknie.
Dosłownie, jestem chyba jedyną postacią, która nie dostała żadnej broni jeszcze od początku, nie?
Nie no, wiesz co, on po prostu teraz
Ja wiem, że teoretycznie mogę się posługiwać każdą bronią, no tutaj postacie są na tyle otwarcie zrobione.
No.
But bitch, please! A nawet bitch, please! Dla tych lepiej potrafiących mówić po angielsku.
Kolejny rewolwer.
Boom!
Ja już ósmy rewolwer znalazłem.
Hello!
Tok.
To co miałeś już wtedy
Dobra.
koniec zrobić.
Dał nam coś fajnego? Nie.
Dobra. To przechodzimy tam i kończymy na dzisiaj, nie? No patrzcie, nawet dużo wcześniej skończyliśmy niż planowaliśmy.
Dobra.
Ale też ładnie się nagrało.